Cześć, witajcie na drugim odcinku na kanale Hobbystyczne Podejście. Dzisiaj oczywiście w hobbystycznym podejściu mała recenzja, unboxing, właściwie najpierw unboxing, recenzja, może chwilę później znajdę czas, to też nagram. Drona D J I Mini trzy. Jest to w opcji Fly More Combo, czyli trzy, trzy baterie, ładowarka i tam oczywiście jakiś tam pokrowczyk. Ze standardowym pilocikiem. No dobrze, więc zaczynamy. Zaczynamy. Jestem bardzo ciekaw, jak to, jak to wygląda. Oczywiście czytałem dużo recenzji, oglądałem dużo recenzji. Fajnie by było kupić coś większego, ale myślę, że to i tak jest dużo jak na start. Start właściwie takiego kanału hobbystycznego, jak to nazwa sugeruje. Więc wygląda pudełeczko. Otwarcie, ciach. No dobrze, sprawdźmy, co jest w środku. W środku od razu nas wita pokrowczyk. Pokrowczyk wygląda tak. Pudełeczko na bok. No dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Co mamy tutaj? Pudełeczko fajne, aczkolwiek boję się, że ta ekoskóra bardzo szybko się zniszczy po prostu. Okej, tutaj widzę, że zamek jest wodoodporny, co by nie zamoczyło naszych urządzeń. No coś tu mamy. Tak jak mówiłem, zestaw Fly More Combo, więc taka no najbardziej doposażona, ale bez kontrolera z ekranikiem. Co mamy jako pierwsze? Tutaj takiej ukrytej. Mamy oczywiście tych takich, których nie polecam jeść. Dwa kabelki do podłączenia aparatury, U S B C i micro U S B. U S B C, U S B C i z tego co wiem, to już jest zamontowane w standardzie U S B C na Lightning. Tutaj mamy oczywiście śmigiełka zapasowe razem z śrubkami i trzeba pamiętać, że one mają konkretne, konkretne miejsce. Kolejne cukierki, których nie polecam. Mają konkretne miejsce.
Więc trzeba na to uważać przy wymianie. I czy nie powinno być kolejnego zestawu śmigiełek? No dobrze, to widocznie nie powinno być. Dobra, to wyjeżdża na bok. Wyjeżdża na bok. Dobrze, czy tutaj to już wszystko? Wszystko. Bardzo fajne. Wnętrze jest bardzo fajne. Bardzo gruba jest to torba, więc na pewno urządzenie jest bezpieczne. Kolejne są to jakieś kabelki z instrukcją. Ok. Kabelki z instrukcją. Kolejne kabelki. O, oczywiście. Kabelki z instrukcją. I jakie to są kabelki? U S B C, U S B C. O, tutaj. I kolejny kabelek U S B A do U S B C. I śrubokręcik. Podejrzewam, że do śmigiełek. No, instrukcja to nikt nie czyta. Dobrze, czyli troszeczkę kabelków mamy. Dobrze, co następnego? Myślę, że następnym możemy wziąć... Okej, ładowarka. Ładowarka jest na trzy baterie, ale uwaga, nie ładuje trzech na raz. Niestety jest to ładowarka, która ładuje po kolei. Tutaj <laughs> uważam, że bardzo słabo. Jakby w, w tak, przy tak zaawansowanej technice, żeby ładował tylko jeden naraz, to trochę kiepski temat. Żeby wyjąć baterię, wciskamy. Łatwa sprawa, aż do kliknięcia i jest. I możemy ładować. Na razie odkładamy. Co my tutaj dalej mamy? Kontroler. Ciężki, solidny. A jak będzie w rzeczywistości, to sprawdzimy w terenie, bo może się okazać, że co z tego, że ciężki jak badziewny, ale z tego, co tam oglądałem recenzję, jest to wszystko bardzo porządnie wykonane. I takie sprawia wrażenie. Takie sprawia wrażenie. Przycisk funkcy-, funkcyjny, joysticki, pauza i prawdopodobnie return from home.
Opcje Cine, Normal and Sport on off, a oczywiście jest lekko naładowany. Mm. Z tego co wiem, jest to przycisk kolejny funkcyjny, który zmienia kamerkę na, o, nie chcę wyostrzyć, kamerkę na pionową lub poziomą. Tutaj kolejne przyciski funkcyjne. Um, dobrze, jak to się rozkłada, ok. I tak jak mówiłem, tu już widzę, że jest kabelek. Tak, jest to U S B C na... Oj, łatwo nie jest. U S B C na U S B Lightning. Na szczęście już nie muszę go używać. Mogę z niesamowitą przyjemnością używać U S B C na U S B C. Od razu go sobie tutaj wrzucę. Ok. No cóż, no wygląda to całkiem solidnie. Od spodu mamy joysticki, które wkręcamy oczywiście. No okej. Od spodu mamy miejsce, w którym ładujemy. W którym ładujemy. Oczywiście U S B C, jak to już jest w standardzie. Dobrze. Na razie go odłóżmy. Świetnie. Folijkę na bok. <coughs> No i cóż, z tego co widzę, to przechodzimy już do drona samego w sobie. O, odkładamy na bok. Dronika bardzo malutki. Bardzo malutki, bardzo leciutki. I czuć faktycznie tą wagę, że jest naprawdę piórkowa. Folika na bok. Um, materiał wydaje się być fajny, aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie przy dłuższym oczywiście użytkowaniu. Jest to D J I Mini trzy, bo nie wiem, czy wspomniałem na początku. Mini trzy. Niestety nie ma czujników, ale mieści się w dwustu czterdziestu dziewięciu gramach, więc możemy nim śmiało latać na te podstawowe licencje. To się otwiera fajnie, tak I tutaj trzeba uważać, bo już trzeba powolutku ciach i ciach. I mamy dronika rozłożonego. Ok, malutki. Żeby otworzyć, odblokować kamerkę z gimbalem, trzeba delikatnie podnieść i samo powinno wyskoczyć, chociaż wyskoczyło tak, ho, tak jakbym nie chciał wyciągać. Ok, odklejamy wszystkie, wszystkie zbędne rzeczy. Pianeczki, nie pianeczki, foliki. Nie pomogłem sobie, że rozłożyłem te, ale już powiedzmy, jakoś sobie z tym poradzimy. Ok. Od spodu bateria. Od spodu bateria. Też zdejmiemy folijkę. I baterię wyciągniemy. Bardzo leciutkie. W ogóle mam wrażenie, że bateria jest cięższa niż, niż sam dron. Ok, tutaj mamy miejsce do ładowania i z tego co wiem do update'owania urządzenia, U S B C oczywiście, i miejsce na kartę pamięci. Oczywiście gimbal, z tego co pamiętam to trzyosiowy. Dobrze, no tak to wygląda. Tak wygląda ten zestaw. Um, tak wygląda zestaw. Myślę, że w przyszłych, w przyszłych odcinkach nauczymy się z niego korzystać, bo generalnie z dronem jest to moja pierwsza, pierwsza styczność. Sprawdzimy, jak to wyjdzie, co z tego wyjdzie i czy nie trzeba będzie korzystać za chwilę z akcji serwisowych typu, pod, pod tytułem wymiana na nowy. Oczywiście nauczymy się w odosobnionych miejscach. Mam nadzieję, że coś nagram z tego. No dobrze, wszystkim bardzo dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji i łapeczki w górę, ewentualnie komentarza, co, może, co mogę poprawić w przyszłych filmach, bo oczywiście jest to mój drugi film, więc dopiero się uczę. I tyle. Zapraszam, bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.